Jesteś najpiękniejsza i najcudowniejsza. Bądź pozdrowiona od anioła, który mi do ciebie przekonał, który pokonał mój lęk przed otarciem złamanych serc, który widział mnie gdzieś, jak swój płacz zamieniałem w lek, który potem uniósł mnie do ciebie, wiesz. Nie żałuję tego, bo bez ciebie moje życie jest jak wysuszony deszcz. Chcę cię bardzo przytulić i cię pocałować, żebyś się nie czuła jak po śmierci męża wdowa. Moja królowo i bogini seksu, chciałbym ciebie mieć do końca tego happy endu. Happy endu. Chciałbym cię mieć do końca tego happy endu. Patrycjo. Ja bardzo kocham cię i potrzebuję też, żeby w tym życiu nie było nam źle. Choć czasem brak mi sił, lecz w myślach tylko ty. Zaczaruj świat takiego, który nie miał nikt. Wracając do mej kici, mówię tobie mrał, kici kici, bo jesteś wyjątkowa jak bursztynowa królowa. Kocham ciebie całym sercem, nie chcę tego zmienić, bo bym miał krzywe serce. No jesteś ze mną, nie patrząc na mój wygląd. Gratuluję ci być z takim mężczyzną, mężczyzną, który w ciebie wierzy i czeka z tobą na ślub, jak książę na wieży. Nie chce mi się wierzyć, że mam taką dziewczynę z imieniem Patrycja, przepyszna, słodka jak delicja. Myślałem, że będę sam przez całe życie, ale okazało się, że jestem na szczycie, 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 szczycie. Dzięki tobie jestem na szczycie, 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 szczycie. Ja bardzo kocham cię i potrzebuję też, żeby w tym życiu nie było nam źle. Choć czasem brak mi sił, lecz w myślach tylko ty. Zaczaruj świat takiego, który nie miał nikt.